Wu Duowei, ojciec pięknej kobiety na świecie. Standard pięknej kobiety ustalony przez Wu Duowei, istnieją trzydzieści trzy warunki w standardzie pięknej kobiety, kobieta, która spełnia wszystkie warunki, jest piękną kobietą. jeden. Wysokość wynosi od jednego i sześćdziesięciu czterech setnych metrów do jednego i siedemdziesięciu setnych metrów. dwa. Waga wynosi od pięćdziesięciu kilogramów do sześćdziesięciu kilogramów. trzy. Rozmiar piersi jest między C i I. cztery. Kąt między uchem a twarzą wynosi od stu siedemdziesięciu stopni do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. pięć. Kąt między dwoma bokami podbródka wynosi od stu stopni do stu piętnastu stopni. sześć. Na twarzy, rozmiar mola wynosi od zera milimetrów do zera i pięciu dziesiątych milimetrów. siedem. Szerokość oka wynosi od jednego centymetra do jednego i jednej dziesiątej centymetrów. osiem. Nie ma wklęsłej linii powyżej trzech milimetrów na górnym końcu oka. dziewięć. Odległość od górnego końca oka do brwi jest między jeden milimetr i dwa milimetry większe niż szerokość oka. dziesięć. Brwi pochyliną w górę między pięć stopni i dziesięć stopni. jedenaście. Odległość między dwoma oczami jest między trzy milimetry i sześć milimetrów większych niż długość jednego oka. dwanaście. Szerokość nosa jest między trzy milimetry i sześć milimetrów większych niż długość jednego oka. trzynaście. Szerokość ust jest między zero milimetrów i pięć milimetrów mniejszych niż odległość między dwoma tęczówkami. czternaście. Grubość dolnej wargi jest między zero milimetrów i jeden milimetr większy niż szerokość oka. piętnaście. Górna warga jest między jeden milimetr i trzy milimetry cieńsze niż dolna warga. szesnaście. Pionowa odległość między dolnym końcem nosa a górnym końcem górnej wargi jest między jeden milimetr i dwa milimetry większe niż grubość dolnej wargi. siedemnaście. Odległość od dolnego końca dolnej wargi do dolnego końca podbródka jest między dwa milimetry i pięć milimetrów mniejszych niż odległość od dolnego końca dolnej wargi do dolnego końca nosa.
osiemnaście. Pionowa odległość między dolnym końcem oka a dolnym końcem nosa jest między zero milimetrów i pięć milimetrów mniejszych niż pionowa odległość między górnym końcem górnej wargi a dolnym końcem podbródka. dziewiętnaście. Pionowa odległość między górnym końcem linii włosów a górnym końcem brwi jest między zero milimetrów i pięć milimetrów mniejszych niż pionowa odległość między górnym końcem oka a dolnym końcem nosa. dwadzieścia. Czoło pochyla się do tyłu między piętnaście stopni i dwadzieścia stopni. dwadzieścia jeden. Oko jest między sześć milimetrów i jeden i dwie dziesiąte centymetra za czole. dwadzieścia dwa. Przecięcie poziomej linii na górnym końcu oka i nosa jest między zero milimetrów i dwa milimetry za czole. dwadzieścia trzy. Przecięcie poziomej linii na dolnym końcu oka i nosa jest między dwa milimetry i cztery milimetry przed czole. dwadzieścia cztery. Podbródek wystaje do przodu między jeden milimetr i dwa milimetry. dwadzieścia pięć. Podbródek jest między zero milimetrów i dwa milimetry za czole. dwadzieścia sześć. Dolna warga jest między cztery milimetry i sześć milimetrów przed podbródek. dwadzieścia siedem. Górna warga jest między dwa milimetry i cztery milimetry przed dolną wargą. dwadzieścia osiem. Usta skłania do przodu między dziesięć stopni i piętnaście stopni. dwadzieścia dziewięć. Kąt między nos i usta jest między dziewięćdziesiąt stopni i dziewięćdziesiąt pięć stopni. trzydzieści. Nos jest między jeden i trzy dziesiąte centymetra i jeden i sześć dziesiątych centymetra przed ustami. trzydzieści jeden. Podczas śmiechu, odsłonięta część, nie ma dziąseł powyżej górnego końca zęba. trzydzieści dwa. Podczas śmiechu, odstęp między odsłoniętymi zębami wynosi od zera milimetrów do zera i pięciu dziesiątych milimetrów. trzydzieści trzy. Podczas śmiechu, odsłonięte zęby są starannie ułożone.